Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Jako że w końcu udało mi się skończyć Moje miejsce na ziemi Julii Navarro, powieść, którą pokazywałam Wam na Instastory, pisząc, że prawdopodobnie odkryłam kolejną powieść mojego życia. No i w związku z tym, że byliście ciekawi mojej opinii na temat tej książki, stąd właśnie ten film, w którym może już na dzień dobry polecę tę książkę, <laughs> zwłaszcza osobom, które lubią takie niesamowicie przejmujące historie z II wojną światową w tle, ponieważ to właśnie na te lata przypada dorastanie naszych bohaterów, czy może raczej ich wkraczanie w dorosłość, ponieważ najpierw mamy tutaj do czynienia z niesamowicie wyniszczającą wojną domową w Hiszpanii, która zakończyła się dojściem do władzy generała Franco i jego zwolenników, którzy oczywiście prześladowali przegraną stronę. Stąd uczestniczymy w ucieczce naszych bohaterów z Hiszpanii, następnie tułamy się z nimi po świecie, co nie było takie proste z uwagi na szalejącą w Europie wojnę. Także właśnie tak w ogromnym, ale to ogromnym skrócie przedstawia się fabuła tej, jak widzicie, napisanej z rozmachem opowieści o miłości, przyjaźni, lojalności, winie, zemście, różnych niepowodzeniach, błędach i tajemnicach, które znacząco wpłynęły na życie naszych bohaterów Fernando, Cataliny oraz Eulogia, których losy śledzimy właśnie na kartach tej monumentalnej powieści, której chyba największym plusem jest to, w jaki sposób Julia Navarro odmalowała ówczesne realia, zwłaszcza to, co działo się w Hiszpanii po zakończeniu niesamowicie, jak już mówiłam, wyniszczającej wojny domowej. Chyba właśnie za sprawą tej książki zdałam sobie sprawę z tego, jak okrutna jest taka wojna. Generalnie rzecz biorąc, każda wojna jest zła, jak wiadomo, ale jeżeli mamy do czynienia właśnie z wojną domową, to tak bardzo wyniszcza kraj i ludzi żyjących w tym kraju, ponieważ przegrana strona nie może sobie od tak nagle, wiecie, przeprowadzić się do sąsiednich państw. Przegrana strona musi pozostać w swoim kraju i żyć w cieniu tych, którzy wygrali tę wojnę, słusznie czy nie, to wszystko zależy oczywiście od punktu widzenia. I jest to życie w nieustannym strachu, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy trafi się do aresztu, nie zna się dnia ani godziny, kiedy za sprawą jakiegoś właśnie donosu sąsiedzkiego trafi się do aresztu. Donosu sąsiedzkiego, który czasami był po prostu takim aktem zwykłej, no nie wiem, jakiejś osobistej zemsty, więc to, w jaki sposób Julia Navarro odmalowała te mroczne czasy i mentalność ówczesnych Hiszpanów i też moralność ich, która znacząco uderzyła zwłaszcza w Katalinę, co może nie będę wchodzić w szczegóły, ale ma związek z trudną sytuacją kobiet w tamtym czasie i różnymi ograniczeniami, które wynikały z tego, że właśnie było się kobietą. To jest to takie mistrzostwo świata, że właśnie za sprawą początku tej książki, bo ona podzielona jest na trzy części. Pierwsza część dotyczy przede wszystkim właśnie opisu tego, jak to wszystko wyglądało w Hiszpanii po zakończeniu tej wojny domowej. To było tak niesamowicie przejmujące. Tu mamy tyle naprawdę bardzo trafnych cytatów i ta książka tak bardzo mnie poruszyła, że myślałam, że będzie to właśnie jedna z powieści że ta książka okaże się jedną z powieści mojego życia. Więc no tak się niestety nie stało, do czego zaraz przejdziemy. Chodzi przede wszystkim o bohaterów tej powieści. No ale zanim przejdziemy sobie do nich, chciałabym tylko powiedzieć, że choć może nie jestem do końca fanką ich cierpiętniczej tułaczki, to mimo wszystko bardzo podoba mi się to, w jaki sposób właśnie Julia Navarro przeplatała ich losy z wydarzeniami historycznymi i w jaki sposób odmalowała ówczesne realia, pozwalając nam je nieco bardziej zrozumieć. I to wszystko dotyczy nie tylko na przykład tej trudnej sytuacji w Hiszpanii, ale też bardzo podobało mi się to, jak Julia Navarro odmalowała zatłoczoną, gwarną, kosmopolityczną Aleksandrię, nad którą gdzieś tam chwilami unosił się zapach tamtejszych przypraw. To jest właśnie taka Aleksandria, którą bardzo, ale to bardzo chciałabym odwiedzić, gdybym miała możliwość. Oczywiście nie mam tej możliwości, bo już jest, wiecie, ileś tam lat do przodu. No w każdym razie bardzo podoba mi się to, że właśnie dzięki Julii Navarro miałam możliwość przechadzać się tymi aleksandryjskimi uliczkami. Bardzo mi się to podobało i choć jest to moja pierwsza książka Julii Navarro, jaką przeczytałam, moje pierwsze spotkanie z jej twórczością, to coś mi mówi, że ta autorka ma taką właśnie smykałkę do tego typu opisów, które moim zdaniem stanowią największy atut tej powieści. Bo jeżeli chodzi o bohaterów tej historii, tutaj powiedzmy, że sprawa nam się trochę komplikuje. Ponieważ choć nie do końca rozumiałam decyzje, które podejmowali, a zwłaszcza totalnie nie rozumiałam tego, co na kartach tej powieści wyczyniała Katalina, która z uporem maniaka uganiała się za Marvinem, który z kolei uciekał przed nią jak dziecko, zamiast usiąść i porozmawiać z nią o pewnych sprawach. Myślał, że Katalina by to zrozumiała i zakończyłoby to tę zabawę w kotka i myszkę, która trwała niemal 40 lat. To mimo wszystko nie jestem w stanie powiedzieć, że to źle wykreowane postaci, ponieważ Julia Navarro rzeczywiście bardzo dobrze nakreśliła ich sylwetki, bardzo dobrze je scharakteryzowała i właśnie dlatego tak bardzo bolało mnie to, że one były w takiej stagnacji. To się tyczy zwłaszcza Fernando oraz Kataliny, Eulogia może nie będą za bardzo się czepiać. To znaczy nie do końca podobało mi się jego zachowanie w pewnym momencie, chodzi o jego stosunek do matki. Jak przeczytacie, będziecie wiedzieć, o co chodzi, ale z drugiej strony, no też starałam się go zrozumieć, dobra, nieważne. Eulogio był najbardziej ogarnięty z całej trójki, więc on mi totalnie nie przeszkadzał. Natomiast jeżeli chodzi o Katalinę i Fernando, tutaj sprawa rzeczywiście nam się komplikuje, ponieważ mam wrażenie, że oni cały czas stali w miejscu, że autorka cały czas serwowała nam powtarzalne dialogi, powtarzalne przemyślenia, zdarzenia, że nic tutaj po prostu nie ruszało się do przodu, w związku z czym chwilami miałam takie wrażenie, że można by z tej książki wyciąć jakieś 200-300 stron i to nie miałoby jakiegoś takiego większego znaczenia dla fabuły. Czułam się troszeczkę znużona życiem Kataliny i Fernando i właśnie dlatego z utęsknieniem czekałam na każdy powrót do Madrytu, ponieważ co jakiś czas powracaliśmy do Madrytu, żeby przyjrzeć się temu, jak radzą sobie w obecnej sytuacji matki naszych bohaterów, które po prostu pokochałam za ich odwagę, wytrwałość Bezwarunkową miłość do dzieci. Chodzi o Asuncion. Nie wiem, czy dobrze wymówiłam imię tej bohaterki. Chodzi też o Isabel oraz Piedad. Jak dla mnie to są najważniejsze bohaterki tej historii. Bohaterki, z którymi się potrafiłam utożsamić i potrafiłam im kibicować i bohaterki, które wzbudzały sympatię, więc to pokazuje, że Julia Navarro rzeczywiście potrafi stworzyć bohaterów, którzy nie są nam obojętni, tak jak Catalina i Fernando raz jeszcze, ale z drugiej strony, gdy tak sobie rozkminiałam właśnie wątek tych postaci, doszłam do wniosku, że to może nie żaden wypadek przy pracy, tylko że oni może musieli być tacy, jacy są, żebyśmy tym bardziej nauczyli się doceniać to, co mamy, żebyśmy nauczyli się tego, żeby wybaczać sobie, żeby nauczyć się sobie przebaczać, żeby nasze błędy, które gdzieś tam popełniały, nie determinowały reszty naszego życia, żebyśmy też nie tracili czasu goniąc za brzonkami, ponieważ jak powiedział jeden z bohaterów tej powieści, życie to długa podróż w poszukiwaniu Itaki, tylko nielicznym udaje się dotrzeć do portu i myślę, że to bardzo dobrze widać na przykładzie niektórych bohaterów tej powieści, więc może jednak w tym szaleństwie jest jakaś metoda. Czepiam się trochę Cataliny i Fernando, a zwłaszcza Cataliny. To była postać, która wzbudzała we mnie tak sprzeczne emocje. Były momenty, kiedy chciałam ją przytulić, powiedzieć, że wszystko będzie dobrze. Były momenty, kiedy naprawdę bardzo ją podziwiałam za determinację, ponieważ Catalina to bardzo, ale to bardzo silna postać kobieca. Z drugiej zaś strony chwilami miałam ochotę ją ukatrupić, więc taki hate-love, jeżeli chodzi o Catalinę. Fernando to totalnie beznadziejny przypadek moim zdaniem pod pewnymi względami. Jeżeli przeczytacie tę książkę, myślę, że wyczujecie, o co mi chodzi. A może pokochacie tych bohaterów w przeciwieństwie do mnie, ponieważ, no mówię, ja miałam z nimi problem, ale może właśnie też taki był zamysł autorki i może mimo takiego zamysłu <laughs> gdzieś tam te postaci wzbudzą czyjąś sympatię, więc nie chcę ich całkowicie przekreślać, zwłaszcza że mimo wszystko to są bardzo dobrze wykreowani bohaterowie. Także jeżeli chodzi o moje miejsce na ziemi, choć początek był naprawdę niesamowity i myślałam, że będzie to powieść mojego życia, to niestety okazało się, że jednak nie. Jest to książka, której dałam ocenę 4 na 5 gwiazdek, którą mimo wszystko bardzo mocno polecam, chociażby właśnie z uwagi na to, jak mistrzowsko Julia Navarro nakreśliła tę sytuację w Hiszpanii po wojnie domowej, po tym jak właśnie zwolennicy generała Franco ten swój triumf utrwalali nad republikanami. Wydaje mi się, że autorce udało się bardzo dobrze oddać i rozpacz, i strach mieszkańców Madrytu, i nędzę, i głód, które zawładnęły madryckimi ulicami. Do tego wszystkiego oczywiście dochodzą te wszystkie opisy związane z II wojną światową, te wszystkie trudności i ograniczenia związane z życiem na emigracji, trudności i ograniczenia związane z byciem kobietą w tych czasach, zwłaszcza w Hiszpanii, co ma związek przede wszystkim z Cataliną. Więc mamy tutaj książkę, która porusza szereg rozmaitych problemów i książkę, która też przy okazji bardzo, ale to bardzo wyraźnie akcentuje bardzo dużą rolę poezji, zwłaszcza w takich trudnych czasach.
Jakimi jest wojna i właśnie poezji, która potrafi przynieść ukojenie, aczkolwiek no, sama za poezją nie przepadam, nigdy nie przepadałam, ale bardzo podoba mi się to, jak to wszystko zostało ujęte w tej książce. I rola poezji, i pisarzy, i wydawców, i księgarni, i księgarzy, to wszystko zostało naprawdę bardzo fajnie tutaj opisane. No i tak na zachętę mogę Wam powiedzieć, że ma to związek właśnie z wątkiem Fernando, więc ten Fernando nie jest do końca taki zły. W sumie tylko jedna jego cecha mi w nim przeszkadzała, a to jest kluczowa rzecz, więc nie mogę powiedzieć, co do końca mi w nim przeszkadzało. Więc coś jeszcze, czy mogę coś jeszcze dodać? Chyba nie. Moje miejsce na ziemi to jest bardzo dobra powieść. Powieść z gatunku tych, które się smakuje, na co uwagę zwróciła też Olga z Wielkiego Buka, którą serdecznie pozdrawiam. Oglądałam jej recenzję i Olga, nie wiem kiedy nauczę się w końcu tak fenomenalnie opowiadać o książkach jak ty. Więc no nie jest to książka, przez którą się płynie. Czyta się ją raczej wolno, ale myślę, że to czytanie jest bardzo satysfakcjonujące, nawet pomimo pewnych tam niedoskonałości, bo też nie do końca podobały mi się niektóre zdarzenia, trochę wydawały mi się naciągane, jak na przykład pewna akcja z gestapowcami w pociągu, kto czytał, ten wie. Także to chyba tyle. Książka ma plusy, ma minusy, mimo wszystko jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrą lekturą. Książką, którą bardzo gorąco Wam polecam. Więc jeżeli czytaliście Moje miejsce na ziemi, jestem bardzo ciekawa Waszych przemyśleń, zwłaszcza tych związanych z Kataliną. A jeżeli nie czytaliście, to gorąco zachęcam. No i też będę wdzięczna za to, jeżeli polecicie mi jakieś inne ciekawe książki z drugą wojną światową w tle. Od siebie mogę Wam polecić Słowika Kristin Hannah. To jedyne, co przyszło mi teraz do głowy, ale podejrzewam, że takich książek troszeczkę było. No w każdym razie, jeżeli czytaliście coś w ostatnim czasie, mniej więcej w tych klimatach, to koniecznie dajcie znać. Moje miejsce na ziemi Julii Navarro polecam Wam bardzo gorąco. Bardzo Wam dziękuję za zobaczenie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, będę wdzięczna za łapkę w górę. Wpadajcie do mojego Instagrama book reviews by anita. No i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.